No to zaczynamy nasz pierwszy dźwięczny czwartek. I zaczniemy lajtowo od dźwięku T. Na pierwszy rzut ucha mogłoby się wydawać, że angielskie T i polskie T to są te same dźwięki, ale jednak tak nie jest. Angielski dźwięk T różni się od polskiego T. I już słyszę, jak niektórzy mówią, no co mi tu będzie opowiadać? Przecież wiem, co słyszę. Ty to ty. No a ja to ja. Ale zobaczcie, o co mi chodzi. W tym nagraniu, które za chwilę zobaczycie, będą wypowiadane dwa słowa. Jedno to będzie nasz polski kot, a drugie słówko to łóżeczko dla dziecka, które po angielsku również brzmi kot. No właśnie. Zapraszam. Dziękuję Ci, kochanie, że zgodziłaś się wziąć udział w tym eksperymencie. To jest taka zabawa, którą nazwiemy W jakim języku mówi mama? I będę mówić dwa słowa, które brzmią bardzo podobnie, ale najpierw ustalimy, czy Ty te słowa znasz. Więc pierwsze, powiedz mi, jak nazywa się zwierzę, które robi miał po polsku?
Kot.
Dobrze. And what do we call a bed for a baby?
A cot.
Super. To ja będę mówiła te dwa słowa. Teraz ja bym chciała pokazać, bo ja tutaj mam na kartce wypisanych 5 słów, pokażę je do kamery, więc Ty na chwileczkę nie patrz, dobrze? Ok. Ja je tylko przeczytam, a Ty mi po prostu mów, czy to jest polski, czy angielski. Gotowa? Kot.
Polski.
Kot.
Angielski.
Kot.
Angielski.
Kot.
Polski.
Kot.
Angielski.
Dziękuję Ci bardzo. Czy to Cię przekonało, że jednak angielskie t różni się od polskiego t? Więc zacznijmy od zdania po angielsku. I'll teach you how to talk to teenagers tomorrow. Czyli jutro nauczę Cię, jak rozmawiać z nastolatkami. To zdanie może się wydawać proste, każdy może je powtórzyć.
Ale ponieważ wszystko w tym zdaniu jest dla nas obce, jest to obcy język, obce dźwięki, szyk wyrazów w zdaniu jest inny, no wszystko jest obce i zupełnie w tym natłoku nowych rzeczy zupełnie nie zwracamy uwagi na dopieszczenie litery T. I dlatego proponuję wprowadzenie tego dźwięku z czymś, co już znamy. Wprowadzenie go stopniowo, po kawałeczku. Zacznijmy od tego dobrze nam znanego słowa. Każdy wie, jak się go wymawia po polsku. Natomiast po angielsku to słowo byłoby wypowiedziane tutaj. Tutaj. To teraz jeszcze wprowadźmy polską wymowę. Tutaj, a tutaj. Spróbujmy z innym słowem. Tato. Tato. Lub tatuś. Tatuś. Troszkę inaczej brzmi, prawda? No to po takiej rozgrzewce spróbujmy wypowiedzieć to zdanie, ale z angielskim T. Ten talerz jest stary. I jeszcze raz. Ten talerz jest stary. Tutaj też pojawiają się inne dźwięki, ale w tym nagraniu skupiamy się wyłącznie na literce T. Jeszcze raz. Ten talerz jest stary. T, T. Tutaj język, jeżeli to jest język, a tu jest podniebienie. T, T. On tak delikatnie dotyka nam tu podniebienia. T, T. Ten talerz jest stary. Ok? I spróbujmy jeszcze jedno zdanie. Tulipany to ulubione kwiaty mojej siostry. Jeszcze raz. Tulipany to ulubione kwiaty mojej siostry. Tutaj mamy zlepek t, r. To jest temat na osobne nagranie. Dzisiaj ćwiczymy tylko t, t. Tulipany to ulubione kwiaty mojej siostry.
Już pomijam fakt, że pewnie Anglik zastanawiałby się pewnie w wyrazie kwiaty, ponieważ jest tam W, które w angielskim wymawiamy jako ł, pewnie byłaby zupełnie jeszcze inna wymowa, ale dlatego, że nam chodzi tutaj o ty, skupiamy się wyłącznie na ty. Tulipany to ulubione kwiaty mojej siostry. No i co? Ten dźwięk t już nie taki straszny, co? To teraz wróćmy do naszego angielskiego zdania z początku tego nagrania i zobaczmy, jak to pójdzie Wam teraz. I'll teach you how to talk to teenagers tomorrow. I'll teach you how to talk to teenagers tomorrow. T, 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 t. Miękko. Jestem ciekawa, jak Wam poszło i czy widzicie różnicę w swojej wymowie po tym małym doświadczeniu. Podzielcie się w komentarzu, koniecznie. A na zadanie domowe mam dla Was takie wyzwanie. Za każdym razem, gdy przyjdzie Wam użyć słowa tutaj, wypowiadajcie je po angielsku. Będzie to brzmiało tak. Tutaj. Tutaj. I obserwujcie reakcje osób, które z Wami są. Bo zapewniam Was, że jeżeli dźwięk będzie wypowiedziany z angielska, no to powinno być śmiesznie. Jeżeli podobała Ci się ta lekcja i chcesz więcej, to subskrybuj proszę mój kanał i kliknij w ten róg. Tutaj. A może w ten? Tutaj? Nie, chyba jednak w ten. Tutaj.